Tymczasem w drodze do zerówki, na pewno wszystko mamy? Wszystko mi się nie zmieściło. Żona zapytała, który kolor bardziej mi się podoba, powiedz, że czerwony, a ona na to, przecież tu nie ma czerwonego. Kiedyś obowiązkowy element każdej polskiej kuchni. Pani doktor, jaki jest idealny wzrost przy mojej wadze? Cztery metry. Szpagat, inne dziewczyny, ja. W tej sytuacji kierujący pojazdem powinien. Kiedy ktoś do mizerii doda słodkiej śmietany. Ja robiąca plany, ja w drodze do ich realizacji. A gdy rano spieszysz się do pracy, no jedź ciulu bardziej zielone nie będzie. Kiedy Januszowi zamarzył się szyberdach w aucie. Wynajmę kawalerkę. Niedopity kubek herbaty, który zostawiłem na stole tydzień temu. To uczucie, kiedy kupujesz czekoladę, ciasto, lody, paczkę ciastek z myślą na przyszłość i wracasz do domu, zdając sobie sprawę, że przyszłość nigdy nie była tak blisko. Nie zapominajcie, że wytrwałość, energia, entuzjazm, upór i inicjatywa to cechy negatywne, jeśli człowiek jest głupi. Ja wychodzący rano do mojej ujowej roboty, za pieniądze. Jak śpię wiedząc, że szkolne lata nigdy nie wrócą. Pięcioletni ja, lista zakupów mamy, mama, jajka, chleb, mleko, makaron, czekolada, mama, pięcioletni ja. Kiedy dotarło do ciebie, że jutro pójdą do szkoły dzieci, które urodziły się w dwa tysiące siedemnastym roku, jestem kuwa w szoku. Kopśnij lajka byczku. Kiedy masz od uja dwójek i jedynek i musisz się zacząć uczyć do egzaminów, a potem budzisz się zlany potem i przypominasz sobie, że masz już trzydziestkę na karku, uff, ale fart. Zapomnieli jednego spakować. Nie ruszą się, dopóki mała nie wstanie. Klawiatura nieśmiałego człowieka. Dziewczyny potrafią oszukiwać jak mało kto. Jeśli nie chce ci się gotować wody za każdym razem, gdy robisz makaron, możesz zagotować zawczasu kilka litrów i zamrozić na później. Dwa typy ludzi latem. Kocham lato, jest super, zawsze jest dobra pora. Na słońce.
Kiedy dentysta doda cię na snapie, tak ważne. Był fotoradar, nie ma fotoradaru. Kiedy gra ładuje się tak szybko, że nie możesz przeczytać protipów na ekranie ładowania. Zawsze jest jakiś śmieszek, który musi się popisać przed kamerą. Kiedy nie zapłacisz rachunku za prąd na czas. Powiedz Cersei, że to byłam ja. Jak planowałem wyglądać latem, jak wyglądam. Synu, pora, abym nauczył cię wiązania krawatu, wpisz jak wiązać krawat, teraz kliknij w filmik, który ma najwięcej wyświetleń. Nie mniej, nie więcej. Krawężniki pomalowane kredą plus deszcz. Mój pan to idiota. Niektórzy są bardziej produktywni rano, niektórzy są bardziej produktywni w nocy. Niektórzy nie są produktywni, po prostu nie. Dusza telefonu zaklęta w kieszeni. Te memy są tak dobre, że nawet mój piesek się z nich śmieje. Wychodzisz z domu i nie wiesz, co założyć? Załóż uśmiech, on pasuje każdemu. Zaginął mi szczeniaczek, był mniej więcej tej wielkości. Jak śpię mając w dupie, co będzie dalej w grze o tron. U F O lądowało w Polsce, kolejne kręgi w zbożu znalezione w Polsce. Kiedy nie możesz znaleźć pracy, więc zaczynasz robić coś na własną rękę, tłumacz emotek. Ulubione miejsce naszego psa. Wskakuj ziomek, woda jest cieplutka. Zabawka dla kota. Kiedy ciasto jest bardzo dobre. Zamawiasz szejka, a dostajesz czyjąś duszę. Żona poprosiła, abym przekroił kanapkę na pół, nie sprecyzowała, jak ją przekroić. Kolesie po pierwszym dniu na siłce. Kiedy dzieci mówią, że rodzice nic im nie dają. Twoja mina, gdy ogarniesz, że matka smoków chce wysiadywać twoje jaja. Zima nadchodzi. Laska, kochanie, wpadniesz, ja nie mogę, jestem w szesnastowiecznej Japonii, laska rodziców nie ma w domu, ja. Nieważne jak ciężko masz w życiu, nie lajkuj swoich postów. Tylko spójrzcie, żadnego smartfona, po prostu ludzie cieszący się życiem.
Już niedługo. Sprytne rozwiązanie problemu, który nie powinien istnieć. Kiedy szwedzki student z wymiany mówi w swoim języku i meble dookoła zaczynają się same rozkładać i składać. Wiedziałem. Czy wierzysz w życie poza pracą? Sztuczna inteligencja nie zabierze ci pracy, jeżeli w twojej pracy nie jest potrzebna inteligencja. Drugie piętro przeniesione na trzecie piętro, zapraszamy. W Chinach stworzono tramwaj bez szyn jadący po wirtualnych szynach. Wow, Chińczyki wynalazły autobus. Tato, a jak umierają gwiazdy? Zwykle od przedawkowania. Ja przejeżdżam na żółtym, bo nie zdążyłem wyhamować i się tym stresuję, tymczasem trzy auta za mną przejeżdżające na czerwonym. Szatan, okej, za co trafiłeś do piekła? Ja obniżyłem jasność ekranu w telefonie babci, żeby wyłudzić od niej pieniądze na naprawę, szatan. Kiedy wstajesz do pracy o piątej rano? Szlachta kiedyś, szlachta dziś. Laski takie są, zobaczcie, jakie kupiłam sobie buty. Łamańce językowe istnieją, Niemcy, Hiszpania, Polska, Patera. Ja myjąc ręce sześćdziesiąt siódmy raz jednego dnia. Świetny pokrowiec na telefon. Ona ciekawe o czym myśli, pewnie o jakichś dupach, on dokąd nocą tupta jesz. Co robią telefony w nocy, gdy nie widzisz? Tydzień u babci, dwa tygodnie u babci, miesiąc u babci. Kiedy spotkałeś się z jej byłym? Pół kibla dla pół dupy. Jakaś pani we Wrocławiu wyprowadza odkurzacz na spacer. Wyprowadziłeś już swój odkurzacz?